Dzisiaj film o Dropsie. Część druga. Dobra, to jest Drops. Drops to Drops, jak wiecie. Nie! Drops! Stój! Drops! Nie, Drops! Nie uciekniesz! <laughs> Nie, Drops! Nie, Drops! Gdzie jesteś? Haha! Jesteś otoczony! Okej, teraz Drops próbuje. Drops, proś. Drops. Dawaj. Nie, no to się nie uda. Tak, pięknie.
Pięknie.
Dobra, Drops. A tutaj starszy brat Dropsa, Dolar. Tak zwany pies przewodnik. Obawiam się, jak słodko. Nie, oni zrobili fundację, żeby otworzyć bramę.
O, patrz, tutaj jest zamknięte i co to będzie?
Haha, i co teraz robicie?
Oni się czują jak...
Dolar, to zrobi. A ty, Drops, co ty zrobisz?
Dolar!
Doksy. Dolar, Drops. Okej, widzowie, to może troszkę potrwać.
Kretuje.
Aj, za późno.
Chciał kretować.
<laughs> No. On wentował. Stój, zatrzymaj się.
Oj, o Jezu, biedna dolara.
<laughs> Niestety nic nie wykombinujesz. Niestety nie.
No nie dobra.
Drops i Dolar kombinują fundację, jak się wdostać do środka.
Nie trzeba. Chodź, dolarek.
Dolar, chodź, to dostaniesz smakołyk. My idziemy, pa! My idziemy, nara.
Gdzie?
Drops, znaczy Dolar. Ej, zobaczcie, zobaczcie, kombinuję, kretuje, kretuje. Widzicie to? Był do środka! Nie, Drops, stój tam! Zamknij, zamknij! Widzowie, ostra akcja. Dolar! Szybko idź! Dobra, to jest Dolar. A to jest Bucek, starszy brat obu psów. Nie widać Drops. Halo? Gdzie jest pan?
Jest tam amor.
Haha.
Morka!
Niestety. Dobra, wpuść go chyba, no bo już. Potem wykombinujemy, jak ich wydostać.
Ja to co im teraz zrobimy?
Dobra, chodź, dolar, bucek, dolar, nie, nie. A może dolar wykombinował, jak się wydostać?
A ty ściągnąłeś od niego, bro.
<laughs> Ściągnąłeś od niego. A to są kulisy sławy Dropsa. Drops powie coś do fanów.
No tak, smaczne ciapki.
<laughs> Kulisy Dropsa to koks. A teraz nadajemy Drops 24/7.
Ściągnięcie.
I to był film o Dropsie, czy 24/7.
Jestem ładny.
Jestem Drops, jestem Drops.
O, nie wiem, co się dzieje.
Dobra widzowie, Drops już nie chce chodzić, więc to by był koniec odcinka. Cześć.